I to też bywa wyzwaniem dla państwa polskiego, bo jak zbyt dużo... Wie pan, ja wczoraj rozmawiałem, już panu odpowiem, wczoraj rozmawiałem ze Szwedką, jedną z dyplomatek szwedzkich, pytałem ją o problem wewnętrzny i ona mi, no, my jesteśmy generalnie społeczeństwem otwartym, ale w sytuacji, w której skala...
Ale powinni zostać czy nie? Ale my nie mamy takiej liczby i mówimy o innych narodowościach.
No, nie chce pan pozwolić mi nawet skończyć tego jednego zdania. Kiedy skala przekracza możliwości absorpcji, kiedy skala przekracza możliwości inkulturacji, zaczynają się problemy. I my takich problemów w Polsce nie chcemy. Cóż to jest dziwnego do zrozumienia?
Ale mamy już ten problem?
Po prostu nawet jeśli papież Leon XIV zgodnie z ewangeliczną zasadą chce pomagać, to bardzo dobrze.
Mamy ten problem?
Polska też pomagała.
Czy liczba Ukraińców w Polsce przekracza ten poziom, czy nie, pana zdaniem? O którym pan przed chwilą powiedział.
Myślę, że jesteśmy już w tym sensie pod korek. W tym sensie więcej nie jesteśmy w stanie przyjmować dodatkowych.
Czyli jak przyjadą następni, to nie przyjmiemy? Nie powinniśmy przyjąć?
Trzeba tutaj przede wszystkim zacząć ich inkulturować. To się dzieje poprzez edukację, ale na pewno nie można dopuścić do sytuacji, w której tworzyłyby się jakieś odrębne dzielnice.
Ale tworzą się, to się akurat nie dzieje w Polsce.
Dlatego mówię, że nie można do tego dopuścić. No.
Panie ministrze, kiedy spotkanie?